trzynastego kwietnia, Angelika Wołszańska, witam w kolejnym wydaniu KampNews, w którym odwiedzimy Festiwal Zdrowia, porozmawiamy z Ryszardem Petru oraz przyjrzymy się najnowszym trendom w modzie. I przede wszystkim zdrowia. Tak zazwyczaj kończą się życzenia składane rodzinie i znajomym z różnych okazji, bo nie od dziś wiadomo, że zdrowie jest najważniejsze. Taka właśnie dewiza przyświecała Festiwalowi Zdrowia, zorganizowanemu w miniony weekend w Pasażu Grunwaldzkim. Materiał Dagmary Ćwik.
Niezdrowa żywność, jedzenie w biegu, papierosy, alkohol oraz brak jakiejkolwiek aktywności fizycznej to coraz częstsze przypadłości naszego społeczeństwa. W miniony czwartek obchodziliśmy Światowy Dzień Zdrowia. Z uwagi na to postanowiliśmy zapytać wrocławian, jak oni dbają o swoje zdrowie.
Zdrowo się odżywiam przede wszystkim.
Nie dbam o zdrowie.
W ogóle nic z sobą nie robię. Staram się nie jeść dużo czerwonego mięsa.
Chodzę na siłownię, biegam.
Raczej nie dbam o zdrowie.
Ci, którzy choć trochę myślą o swoim zdrowiu, mogli wziąć udział w Festiwalu Zdrowia, który miał miejsce w niedzielę w Pasażu Grunwaldzkim. Każdy zainteresowany mógł zasięgnąć porad specjalistów oraz sprawdzić swój stan zdrowia, poddając się rozmaitym badaniom.
Nasz Festiwal Zdrowia organizuje Międzynarodowe Stowarzyszenie Studentów Medycyny I F M S A Poland Oddział Wrocław oraz Młoda Farmacja Oddział Wrocław. Prowadzimy przede wszystkim badania przesiewowe, to są pomiary glukozy, pomiary B M I, robiliśmy również spirometrię, jeśli jest taka potrzeba, robiliśmy pomiary cholesterolu.
Regularne badania na pewno są ważne, ale zdrowia nam nie zapewnią. W tej kwestii trzeba wspomnieć o właściwym odżywianiu oraz aktywności fizycznej. Niewątpliwie warto zamienić hamburgera na owoce i warzywa, a samochód na rower. Tym bardziej, że przyszła wiosna.
Bardzo dobrym sposobem na poprawę kondycji będzie spacer, lekki trucht, no i oczywiście jazda na rowerze.
Na zdrowie jedni piją alkohol, a drudzy wolą sobie poćwiczyć, co może być równie przyjemne. Dla KampNews Dagmara Ćwik.
Ryszard Petru to jeden z najbardziej rozpoznawalnych ekonomistów w Polsce, a także były doradca między innymi Leszka Balcerowicza. Naszemu reporterowi Arkowi Kowalikowi udało się z nim porozmawiać.
Co pan sądzi o poziomie debaty publicznej w Polsce? I właśnie pan wspomniał o tym Jarosławie Kaczyńskim, który robi zakupy i to jest jakby informacja dnia, to, że Jarosław Kaczyński zrobił zakupy, a nie to, że e, na przykład dług publiczny jest taki.
Czy generalnie można powiedzieć tak, że, że pomimo tego, że nie jestem zwolennikiem działań, jeżeli chodzi o O F E przez rząd, na szczęście ta debata zrobiła się w końcu merytoryczna, ale W Polsce debata jest strasznie polocentryczna. W związku z tym wydaje mi się, że jesteśmy za bardzo, za bardzo zawężamy się w naszych dyskursach i nie widzimy czasami uciekającego świata.
Nie kusi pana czasami y, używania takich zniżania się do poziomu polityków i w, używania argumentów mało merytorycznych po to, żeby przekonać ludzi do swoich y, racji?
Wie pan, na przykład jeżeli mówimy o występowaniach publicznych, to siłą rzeczy musi pan bardzo przekaz upraszczać. Natomiast jak ja... Czy to jest argument polityczny? Jeżeli widzimy dyskusje polityczne w telewizji, no tam, tam jak się to wyciśnie, tam nic nie ma. Ja zwykle rozmawiam jednak o rzeczach w miarę konkretnych. No w związku z tym, jak rozmawia pan o konkretach, to coś kosztu-, cukier kosztuje albo dwa, albo sześć. W związku z tym trzeba wytłumaczyć, dlaczego sześć, a nie dwa. I tutaj jest mniej, mniej możliwości używania argumentów stricte politycznych.
Jakie są według pana cechy dobrego ekonomisty?
Że dobry ekonomista musi rozumieć to, co się dzieje na świecie i w Polsce. Czy nie można być osobą, która nie jest w stanie opowiedzieć i co z tego wynika. Świat jest skomplikowany, ale ludzie potrzebują jednak odpowiedzi, czy to jest dobre, czy złe.
Może pan dać jakąś radę, jak prowadzić swoją karierę?
Wydaje mi się, że dzisiaj, jeżeli ktoś na przykład wybiera bankowość albo ubezpieczenia, to jest dosyć zdefiniowana, jasna ścieżka kariery i musi po prostu dobierać jakby kierunki, a potem praktyki pod kątem tego, co go interesuje. Chcę tylko powiedzieć tyle, że czasami studenci nie będą, nie mają do końca świadomości, jak wygląda fizycznie praca w banku, czy w firmie ubezpieczeniowej, czy w innej instytucji, czy w funduszu inwestycyjnym. I dobrze jest pójść na praktyki to sprawdzić, czy nam się to podoba.
Wiosna zadomowiła się u nas już na dobre, a wraz z jej przyjściem zamieniliśmy grube swetry na letnie i zwiewne ubrania. W naszych szafach znów zrobiło się kolorowo i radośnie. A co powinno się w nich znaleźć, by wyglądać modnie? Na to i nie tylko na to pytanie odpowiedzi szukał Przemek Rybacki.
Inspiracje, trendy, stylizacje. Modowa machina ruszyła na dobre wraz z nowym sezonem. Czas sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest modne.
W tym sezonie przede wszystkim stawiamy na kolor, mocne, intensywne barwy. Modne również są elementy ze stylu safari, pudrowe, jasne róże, jak i kolorowe ciapki, motywy zwierzęce, motywy kwiatowe i zgeometryzowane kształty na tkaninach.
Wbrew pozorom moda na dobry wygląd nie kończy się na butiku czy sieciowym sklepie. Dostarczanie inspiracji, kreowanie wyglądu to już zawód, a do jego wykonywania nie brakuje chętnych.
W dzisiejszych czasach kierunki związane z modą, takie jak na przykład wizaż, kreowanie wizerunku czy stylizacja, cieszą się ogromną popularnością wśród młodych i nie tylko ludzi.
Internet jak zwykle nie pozostaje bierny. Sporym zainteresowaniem cieszą się portale, które dają możliwość pokazania własnych pomysłów na wygląd, jednocześnie inspirując innych. Jednym z nich jest portal modna polka kropka p l.
Modna Polka to miejsce dla osób za, zafascynowanych modą, szukających inspiracji, niebanalnych pomysłów, w co się ubrać. Jest to miejsce dla szafiarek, dla fotografów, dla wszystkich ludzi, którzy Potrzebują inspiracji.
Bohaterkami modnej Polki są szafiarki. To właśnie one poprzez własne stylizacje zarażają inne osoby pomysłami.
Swojego bloga prowadzę od niecałego roku. Pokazuję na nim swoje stylizacje, poprzez które chciałabym pokazać innym dziewczynom, że mogą się ubierać tanio i modnie.
Osobom, którym nie wystarczają szafiarki, naprzeciw wychodzi personal shopper.
Personal shopper jest to osoba, która pomaga klientom bądź klientkom w doborze garderoby, w doborze kolorystycznym yy, oraz w doborze do rodzaju sylwetki.
O Wrocławiu mówi się, że to miasto studentów, biznesu, pełne przestrzeni dla piękna. Zapytaliśmy jego mieszkańców, co robią, aby wyglądać modnie.
Oko. Szukam w nietypowych miejscach, raczej nie ubieram się w sklepach, w, sieci, w sieciówkach może tak? Więc jakieś second handy może, jakieś, nie wiem, targi, bazary i myślę, że taki miks zupełnie niekonwencjonalny jest w sam raz.
Dziękuję.
Wiesz co, biorę przykład chyba z innych najbardziej. Staramy się, wiesz, staramy się znaleźć coś, coś dla siebie, coś trochę innego niż jest w Polsce.
W świecie mody stawia się przede wszystkim na oryginalność i wyrażenie siebie. Sami możemy stać się projektantami, stylistami i artystami jednocześnie. Jeśli chcemy być trendy, nie bójmy się wyróżniać i korzystać z pomocy profesjonalistów. Dla KampNews Przemek Rybacki.
To wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. Na następny odcinek KampNews zapraszam już za tydzień.